Dobrze, może do czerwcówki to nie wybiegajmy, bo to jeszcze daleko. Karolina Filipkowska z nami jest i będziemy myśleli teraz o prognozie pogody, ale tak na najbliższą dobę, dwie ewentualnie. Deszczowo, tyle ode mnie. Co ty na to?
Deszczowo, podbiję stawkę, burze też będą występować.
Nie wszędzie, podbijam.
Też opady gradu gdzieniegdzie i jeszcze silny wiatr.
Pas.
Będzie się działo, proszę Państwa. No i niestety tutaj raczej bez uśmiechu, z poważną buzią, bo sytuacja synoptyczna w dalszym ciągu nie najlepsza. Jesteśmy w polu obniżonego ciśnienia i w trakcie najbliższej doby o obszar naszego kraju otrze się front atmosferyczny, przynosząc głównie w zachodniej części naszego kraju chmury, również te burzowe wyładowania atmosferyczne gdzieniegdzie, ulewy, no i też opady gradu. Noc z dużo lepszą sytuacją synoptyczną na krańcach wschodnich, w rejonie Warszawy również bez opadów, poza tym chmury z opadami deszczu i jeszcze w pierwszej części nocy wypiętrzającymi się burzowymi chmurami. W trakcie upływu godzin sytuacja będzie się poprawiać, pojawią się rozpogodzenia, ale tam, gdzie padało, mogą tworzyć się mgły i zamglenia. Temperatura od siedmiu do maksymalnie trzynastu stopni. Jutro na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce początek dnia jeszcze dość spokojny, chociaż chmur brakować nie będzie, a w drugiej części dnia w zachodniej części regionu opady deszczu, a także wyładowania atmosferyczne. Temperatura wysoka, przyjemna od dwudziestu jeden do maksymalnie dwudziestu sześciu stopni. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i na Podlasiu szykuje się piękny, słoneczny dzień, spokojny, z wysoką temperaturą od dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu stopni. W trakcie dnia chmur będzie przybywać, ale będą one niegroźne, opadów nie przewidujemy. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce opady głównie w Małopolsce. Tutaj ostrzegamy przed burzami z ulewnym opadem deszczu, a także opadem gradu. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska, tu pochmurno z opadami deszczu i burzami w drugiej części dnia w rejonie Zielonej Góry, a także Katowic. Temperatura maksymalna do dwudziestu siedmiu stopni. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.